Siema wszystkim. To miało być niby Q&A, ale raczej nie będzie, no. Po prostu wiele pytań było takich, na które nie trzeba było tam odpowiadać, znaczy nie trzeba było tutaj odpowiadać. Wystarczyło, że odpisałem. Było parę takich ciekawych, na które zaraz odpowiem, ale co? Urodziny dzisiaj mam. Także dzisiaj będzie super dzień dla mnie. Już fajnie się zaczął. Siedzimy z chłopakami teraz na plaży, na bardzo ładnej plaży. Ona jest koło Nai Harn Beach dokładnie, pomiędzy dwoma punktami widokowymi. Super miejsce. Dobra, jakie plany na dzisiaj? Od samego rana byłem załatwiać wizę moją. Ponieważ skończyła mi się wiza, musiałem sobie przedłużyć. Teraz jesteśmy na plaży, a później Patong. Z Patong zobaczycie osobny filmik, bo na pewno będzie bardzo ciekawie. Bardzo dużo osób zapowiada się, że przyjdzie na urodziny. No, już się nie mogę doczekać. Tylko wiecie, co jest najgorsze? To, co będzie jutro. Ale trudno. Urodziny są raz w roku. Nie uwierzycie. Produkowałem się chyba 3 minuty z odpowiedzią na jedno pytanie i zauważyłem, że się nie nagrywał. Także cześć, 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 cześć. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam. Akurat nagrywam. <laughs> Pozdrawiam. No, <laughs> akurat jacyś Polacy. Dobra, najważniejsze pytanie, na które muszę odpowiedzieć, bo na pewno bardzo dużo osób to interesuje. Co z Ameryką Południową, jak planuję zwiedzać, gdzie po kolei i tak dalej. No to tak, sprawa wygląda tak, że po prostu mam zamiar zacząć od Argentyny i lecieć w górę. Ale Piotrek Przywarski, Piotr Polo Przywarski dokładnie, polecam jego kanał, powiedział mi, że w sierpniu w Argentynie może być zimno. Dlatego muszę dokładnie wszystko sprawdzić, kiedy, jak wypada sezon chłodny czy deszczowy tam po prostu, a kiedy wypada letni. Jeżeli będzie tak, że po prostu na dole będzie zimno, w tym okresie jak ja będę chciał jechać, zmienię to i ruszę od góry. Nie wiem, może od... nie wiem jeszcze skąd. Zobaczymy. Nie mam dokładnych jeszcze planów. Ale sprawa teraz do Was jest taka. Jeżeli ktoś z Was zna kogoś, kto mieszka w Ameryce Południowej, jakichś Polaków lub ktoś z Was właśnie tam mieszka, dajcie znać. Naprawdę bardzo mi się przyda jakakolwiek pomoc. Będę miał na pewno bardzo dużo pytań do różnych krajów. Co do różnych krajów?
Także dajcie znać. No, fajnie by było. Mam już załatwione spotkanie z chłopakami w Brazylii, na fawelę mnie wezmą. Jeden chłopak się do mnie odezwał, który mieszka w Meksyku, w Mexico City. Chciałbym jeszcze oczywiście kogoś znaleźć w Kolumbii, w Peru, w Argentynie, w Wenezueli. Naprawdę każda pomoc się przyda. Wiadomo, lecę tam pierwszy raz. Nie znam żadnego z tych krajów, nigdy tam nie byłem. To będzie właśnie przygoda i to będzie najlepsza przygoda, bo nigdy tam nie byłem i nie wiem, czego się mogę spodziewać. Ale jeśli ktoś będzie miał jakieś podpowiedzi dla mnie, dziękuję bardzo, będę bardzo wdzięczny. Pytanie, które nurtowało chyba, nie wiem, bardzo dużo osób. Bardzo, bardzo dużo osób. Co z Martą? <laughs> Z Martą mnie nic nie łączy. Marta jest moją koleżanką, Martę poznałem tutaj. Jest bardzo fajną i sympatyczną dziewczyną. I mimo tego, że wielu z Was pewnie myśli, że coś nas łączy, albo coś nas połączyło na chwilę, <laughs> to nie, naprawdę się mylicie. Nic a nic. Szkoda. <laughs> Wiadomo. Ja jestem facetem, ona atrakcyjną dziewczyną. Chyba mnie rozumiecie. Ale nie, nic nas nie połączyło. Znaczy oczywiście ja ją cały czas uważam za moją koleżankę. <laughs> I na pewno jeszcze ją zobaczycie w jakimś vlogu, bo Marta teraz, mimo że jej teraz nie ma, bo jest na Pipi, to później jeszcze na Phuket będzie. Także na pewno gdzieś ją tam zobaczycie. O. Ananas rośnie. Chyba. No. <laughs> Chyba tyle. Chyba dłużej nie muszę się rozgadywać co na ten temat. Nic na ten temat. Kurde, coś mi dzisiaj zacina, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że jestem podekscytowany, że mam urodziny. 25. <laughs> Na tyle się czuję, naprawdę. W ogóle się nie czuję na 31 lat. Pewnie większość z was myśli, albo duża część, że mam dużo więcej niż 31. Może nie dużo, ale że mam więcej niż 31. Nie, nie mam. <laughs> I nawet na to 31 się nie czuję. Co zrobić? Dobra, szukam chłopaków, bo gdzieś piją beze mnie, czanga. <laughs> Mówią, że już zaczęli moje urodziny, a mnie nie ma, bo kręcę. A, jeszcze od razu jedno pytanie, bo parę osób też zadało, co z moją walką? Wiem, że miała być na początku czerwca, na początku marca miała być. Niestety troszkę się plany zmieniły, ponieważ moja kontuzja daje mi bardzo, ale to bardzo o sobie znać. I trochę dłużej po prostu potrwa moje przygotowanie do walki. No, mam naprawdę ciężki problem z tym barkiem. Próbuję go już naprawiać jak się da. Niestety nie przynosi to takich rezultatów, jakbym chciał, ale się nie poddaję, trenuję cały czas. Troszkę mniej niż bym chciał, ale i tak się staram. No i zresztą jak widzieliście na ostatnim filmiku lub nie widzieliście, ale jeśli nie widzieliście, to sprawdźcie.
Całkiem dobrze idzie, no. Bardzo dobrze. Ale zdrowie jest najważniejsze dla mnie. Nie mogę sobie pozwolić, żeby zerwać całkowicie ten mięsień, bo mam naderwany mięsień w barku. I nie mogę sobie pozwolić, żeby go całkiem zerwać, dlatego muszę na siebie uważać. Ale mnie znowu piasek parzy. No. Walka będzie, na pewno będzie w marcu, tylko po prostu nie wiem kiedy. Może troszkę się to przeciągnie, niż tak jak planowałem. Dobra, jednak obyło się bez piwka, bo się okazało, że muszę jechać do biura podróży. Parę osób do mnie napisało, że chcą wycieczki, także jadę załatwić. Jak będziecie tutaj, dajcie znać, serio. Zaoszczędzicie sobie coś przynajmniej. A ja zarobię. I żeby nie było, że po piwie jeżdżę, nie piłem. <laughs> Nie zdążyłem. Po drodze piękna Nai Harn Beach. Tutaj też jest zatoka. No teraz akurat wszystko zasłania. Te wszystkie jachty i łódki, które tutaj stoją. Jeden z najlepszych hoteli tutaj, tam widać. Dalej Big Buddha. I tutaj jest jeziorko jeszcze. Wiecie co? Jeszcze takie krótkie przemyślenia. Z okazji tego, że mam urodziny. Naprawdę bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną na tym kanale. Ten kanał niesamowicie zmienił moje życie. W ciągu jednego roku zmieniło się wszystko. Ja się zmieniłem. <laughs> Moje życie się zmieniło. No i ten kanał, no. Rok temu, dokładnie w lutym w urodziny, na tym kanale miałem jakieś 2000 subskrybentów. W ciągu roku urosło to do 81, już ponad 81. Myślę, że około 3 miesięcy i będzie Was blisko 100 tysięcy. To jest naprawdę coś niesamowitego. Uważam, że to jest mega sukces, ale to nie jest tylko mój sukces. To jest nasz wspólny sukces. Bo ja mogę robić filmiki, wszystko może być fajnie, ale ktoś to musi oglądać. A dzięki temu, że Wy to oglądacie, ten kanał rośnie. I to naprawdę daje mi kopa do robienia więcej roboty, chociaż teraz będzie troszkę mniej filmików. Będę wstawiał około 3 w tygodniu. No, mniej więcej coś takiego. Nie chcę po prostu zacząć zamulać na tym kanale, bo już trochę zacząłem, a to nie o to chodzi. Także krótko podsumowując, wiem, że to będzie tak wtrącone między filmy, w międzyczasie, w jakichś tam ujęciach, ponieważ nie każdy ogląda do samego końca. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną i działamy dalej. Jeszcze trochę i zaczynamy Amerykę Południową. Wcześniej prawdopodobnie będzie jeszcze coś innego, ale o tym nie chcę mówić, albo już mówiłem. <laughs> Nie wiem. <laughs> Mniejsza z tym. Uwierzcie mi, że ten rok będzie naprawdę dobry. Ja to czuję i wam o tym mówię, bo tak to działa. Jeżeli o czymś się mocno myśli, coś się mocno zaplanuje i się do tego dąży, to się spełnia. I tak właśnie będzie. Piona.
A wy jak spędzacie swoje urodziny? Bo ja urodziny Muay Thai. <laughs> Z moim trenerem powiedział, że jak na urodziny... O, sorry, światło. To mnie tak dojedzie, że będę miał ciężko imprezować, no. Ja się nie mylił, ale na imprezowanie mi nigdy siły nie braknie. <laughs> Tym bardziej, że będzie konkretna ekipa. Z tego zobaczycie.
Kolejny odcinek, ale on będzie dopiero w niedzielę. Jutro odcinek z odwiedzin u Krzysztofa Króla, mentora, motywatora, milionera z Phuket. Zobaczcie, bo naprawdę warto będzie, bardzo ciekawie opowiada i przede wszystkim to będzie trochę motywujący odcinek. Dobra, ja się zbieram, ostatnie załatwienia i impreza. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Pozdrawiam.